Cześć, tu Maro, witam w kolejnym tutorialu Addicted to Music. Dzisiaj chciałbym wam pokazać parę trików a propos kompresji i saturacji bębnów. No dobrze, wracamy do tego loopa, który mieliśmy w innym tutorialu. Prosty, trapowy loop. Dlaczego kompresujemy bębny ogólnie na grupie? Są dwa powody. Jeden to jest taki, żeby utrzymać jego poziom, żeby mniej walił w master, bo wtedy możemy bardziej głośniej zrobić cały kawałek i wtedy perkusja jakby nie ingeruje nam w resztę muzyki. A druga sprawa jest nadanie jemu jakiejś takiej całości, scalenie jego, nadanie groove'u dodatkowego. Dlatego, że zwróćcie uwagę na to, że jeżeli kompresor pracuje na całej grupie, to w momencie uderzenia stopy albo werbla on będzie jakby reagował i koniec końców na przykład przyciszał trochę hi-hat. I zaczną się robić takie zależności pomiędzy hi-hatem, stopą a werblem, które spowodują, że ta perkusja stanie się taka bardziej spojona i bardziej muzykalna, bardziej będzie traktowana bardziej jako zestaw. Może po prostu spróbujmy to zrobić. Odpalamy sobie kompresor, również zewnętrzny, czyli wyprowadzam sobie na zewnątrz tą całą perkusję, czyli wyjście 15-16 wraca na wyjście 15-16 mojego interfejsu. No i posłuchajmy, co możemy z tym sobie ukręcić. Włączmy sobie sidechain i dodajmy mu troszkę, obetnijmy troszeczkę dołu w sidechainie, żeby mniej reagował trochę na stopę, a bardziej na resztę. Dajmy trochę jeszcze ataku więcej. Także jak widzicie, zaczyna to żyć jednak i zaczyna się ta perkusja, zaczyna łapać swój własny oddech tak naprawdę.
Teraz co możemy zrobić więcej? No bo ona powinna dostać jakiegoś takiego jeszcze dodatkowego życia. Rzeczą, którą często robię, jest po prostu saturacja jej, czyli albo bardzo mocny przester odrobinkę dodany, albo na przykład teraz wpadłem na pomysł, żebym chciał użyć na niej wtyczki, bardzo starej wtyczki naszej rodzimej firmy PSP, mianowicie Vintage Warmera. Zobaczymy, może coś ciekawego z tego wyjdzie. Ogólnie możecie użyć jakiegokolwiek przesteru, który ma mix, albo domieszać ten sygnał poprzez senda. No i dobrze, i teraz tak. Tutaj mamy mix, więc na 0 powinniśmy słyszeć sygnał oryginalny i dodamy sobie troszeczkę tego sygnału, który właśnie wymyśliłem. Oczywiście jest to mieszanka. Pamiętajcie, że ja tutaj dodałem tylko około 15% tego, co było przesterowane.